Witam. W zapowiedzianym wcześniej unboxingu z Hearthstone'a. Dzisiaj otworzymy 6 pakietów. Na start, na pierwszy unboxing myślę, że to będzie całkiem ok. Będzie to jeden zwyczajny pakiet, dwa pakiety z goblinów versus gnomów i trzy z najnowszego dodatku Wielki Turniej. Zaczniemy sobie od normalnego. Liczymy na legendę, ale jeszcze przycisnę trochę grę. Myślę, że jest ok. I uwaga, legenda, legenda, legenda. No man, jak ja dawno legendy nie dostałem. Dobra, tu nic nie ma. Tam smells. No dobra, no to teraz gobliny versus gnomy. Legenda, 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 please. No man, znowu. Teraz mamy chociaż dwa rzadkie. No, jedna złotka. No. Teraz legenda będzie. Ja chcę. 5 legend. Nie, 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 nie. No dobra. Gobliny versus gnomu. Dalej bez legendarek. Ej, no chociaż tego przyzwania zwierza nie miałem. Ale to nie wydaje się jakaś karta. Nawet jednej dobrej karty tak naprawdę nie ma, której bym nie miał. Olejek już miałem. Wszystko stąd już miałem. Jak będzie coś ciekawego, to skomentuję jakiś epic, legenda, a tak to... O, jest epic, to już coś. No, tu nic. Same normalne karty i epicko. Pięknie. Tej karty potrzebowałem, bo z tego co pamiętam jej nie miałem. Na pewno jej nie miałem. A to jest bardzo dobre czyszczenie. Dobrze. Jak będą jeszcze tak te dwa pozostałe pakiety, jedna legenda i jeden epic, chcę się cieszyć. Uwaga. No dobra, wystarczy jedna legenda. Kuku, oj, no to wszystko miałem, to na pyłek będzie. To pech. I uwaga, tu mam kciuki, ostatnia paczka. No dobra, jeszcze jeden epic. Aha, fajnie, dwa takie same, jeszcze jedna kukła. I uwaga, epic. A, go też miałem. Chyba nawet dwa razy. No niezbyt udany unboxing. No przepraszam bardzo. Patrząc się nagrało. No chociaż 160 pyłku. Trochę sporo nawet. Ach. No jak nazbieram kolejne 6 pakietów, to jeszcze jest to jeden unboxing. Może bardziej szczęśliwy. Dobrze. Dziękuję i zapraszam do następnych odcinków.